Cześć! Niedawno, bo czternastego kwietnia, obchodziliśmy tysiąc pięćdziesiątą ósmą rocznicę Chrztu Polski. Było to jedno z najważniejszych wydarzeń w historii naszego kraju. Dzięki niemu możliwe było scalenie dotychczasowych plemion wspólną religią, a Polska trafiła do grona państw zachodnioeuropejskich. Do dzisiaj jesteśmy częścią dziedzictwa zapoczątkowanego tymi wydarzeniami. Z tej okazji postanowiłem zabrać Was do miejsca, w którym prawdopodobnie wszystko się zaczęło.
Cześć, jesteśmy w Ostrowie Lednickim. Już nie mogę się doczekać, aby popłynąć promem na wyspę, na której odbył się chrzest Polski.
Ostrów Lednicki położony jest szesnaście kilometrów od Gniezna, pierwszej stolicy Polski, na największej wyspie Jeziora Lednickiego. Aby tam się dostać, musimy przepłynąć niewielkim promem kursującym co trzydzieści minut. Po dopłynięciu do brzegu witają nas olbrzymie posągi Dobrawy, Mieszka oraz biskupa Jordana, a także tablica informacyjna z załączoną mapą. Możemy dowiedzieć się, że
Na tej największej wyspie jeziora Lednica w czasach Mieszka Pierwszego i Bolesława Chrobrego istniał jeden z największych grodów ich państwa. Możliwe, że w lednickiej kaplicy pałacowej książę Mieszko przyjął chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, a jego syn w tysięcznym roku gościł w pałacu cesarza Ottona trzeciego, pielgrzymującego do grobu świętego Wojciecha.
Po zapoznaniu się z tablicą ruszyliśmy szlakiem w kierunku przeciwnym do wskazówek zegara. Tym sposobem dotarliśmy do Palatium Książęcego. Naukowcy są zgodni, że pierwsi Piastowie nie mieli stolicy. Przemieszczali się między głównymi grodami kraju, gdzie znajdowały się tak zwane palatia, czyli budowle rezydencyjno-sakralne. Mieszko pierwszy mieszkał zapewne jednocześnie w Poznaniu, Gnieźnie i Ostrowie Lednickim. To ostatnie powstało w latach dziewięćset trzydzieści sześć do dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Składało się z dwóch części, kaplicy i rezydencji. Budowla powstała z głazów narzutowych. Wzniesiono z nich mury i fundamenty, które połączono zaprawą gipsową i wapienną. Kaplica ma kształt krzyża greckiego, a w jej ramionach są niewielkie absydy. W północnym i południowym ramieniu kaplicy znajdują się zagłębienia interpretowane przez część badaczy jako pozostałości basenów chrzcielnych. Od zachodu przylega do niej część rezydencjonalna, zbudowana na planie prostokąta o wymiarach czternaście na trzydzieści jeden metrów. Palatium obecnie ma formę trwałej ruiny zabezpieczonej zadaszeniem. Obchodząc budowlę dookoła możemy zobaczyć figury Mieszka Pierwszego oraz Dobrawy. Aż trudno uwierzyć, że mury, które oglądamy, mają ponad tysiąc lat.
Obok Palatium osiem lat temu ustawiono piękny dzwon. Nosi on nazwę Mieszko i Dobrawa. Został odlany z okazji tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski. Dzwon powstał w pracowni ludwisarskiej Jana Felczyńskiego w Przemyślu, która wykonała między innymi dzwon świętego Jana Pawła drugiego dla katedry na Wawelu. Obchodząc wyspę dookoła, napotykamy jeszcze jedne ruiny. Są to fundamenty kościoła grodowego z grobowcami, w których, jak się przypuszcza, spoczywał między innymi nieznany z imienia syn Bolesława Chrobrego. Przechodząc dalej, możemy wspiąć się na pozostałości wałów obronnych, z których rozlega się przepiękny widok na całą wyspę. W dalszej części wyspy możemy obejrzeć miejsca, w których przed tysiącem lat stały potężne drewniane mosty. Most Poznański miał
czterysta czterdzieści metrów długości i pięć metrów szerokości. Na jego budowę i naprawy wycięto ponad trzy tysiące dębów.
Po obejściu całej wyspy dookoła przepłynęliśmy promem powrotnym. Zanim jednak powróciliśmy na parking, zwiedziliśmy kilka pawilonów wystawienniczych. W jednym z nich mogliśmy obejrzeć bardzo interesujący film o historii założenia oraz makiety budowli, których ruiny podziwialiśmy na wyspie. Nad brzegiem Jeziora Lednickiego często odbywają się festyny historyczne, na których możemy posłuchać muzyki folkowej, zobaczyć rekonstruktorów oraz zakupić rękodzieła artystyczne.
Nad Jeziorem Lednickim znajduje się również najstarszy wiatrak w Polsce. Pochodzi on z szesnastego wieku.
Kilka kilometrów od przeprawy promowej niedawno otwarto nowy gmach Muzeum Pierwszych Piastów.
W nowej siedzibie Muzeum Pierwszych Piastów, w którym na razie możemy zwiedzić dwie sale, archeologiczną oraz salę z dziełami sztuki.
Wśród eksponatów warto zwrócić uwagę na wyjątkowy w skali światowej relikwiarz bizantyjski z dziesiątego wieku z fragmentami Krzyża Świętego i wiele innych średniowiecznych przedmiotów liturgicznych oraz jeden z największych w Europie zbiorów militarnych, mieczy, toporów, grotów włóczni, hełmów i innych. Ostrów Lednicki został doszczętnie zniszczony podczas najazdu Brzetysława w tysiąc trzydziestym ósmym roku. W jego efekcie gród lednicki oraz mosty zostały spalone. Chociaż po restauracji państwa przez Kazimierza Odnowiciela osadę odbudowano, otoczono nowym wałem i ustawiono tam siedzibę kasztelana, to gród nie powrócił już do swojej dawnej świetności. Według badaczy świadczyć może o tym fakt, że nie podjęto trudu zrekonstruowania przepraw mostowych i odtąd na wyspę można było dostać się tylko łodzią.
Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Polecam Wam Wielkopolskę na majówkę. W okolicy znajdziecie wiele interesujących miejsc. Postaram się w niedługim czasie pokazać Wam filmy z Gniezna oraz Wielkopolskiego Parku Etnograficznego w Dziekanowicach. Do zobaczenia!